Wiadomości o dwudziestej drugiej. A teraz już pięć minut po dwudziestej pierwszej. Czas na coniedzielne spotkanie z muzyką intrygująco przysłoniętą szumem. To jej nieodłączny atrybut. Dziś zwiedzimy pewną ciekawą kolekcję kruchych krążków.
Lubię szum starej płyty.
Już kilka razy gościłem pana Płaczkiewicza w naszym studiu programu trzeciego, a dziś jestem z rewizytą u pana Jerzego w Katowicach.
Witam pana.
Jak każdy kolekcjoner z dużą ciekawością przeglądam jego płyty. Staram się bardzo delikatnie przekładać kruche krążki, a muszę państwu powiedzieć, że nie każdy kolekcjoner pozwala dotykać swoich cennych zbiorów.
Oj, nie każdy.
<laughs> No ale mam ten zaszczyt, że pan mi pozwolił. Chciał się pan pochwalić nagraniami Stefana Witasa, których nie ma w mojej kolekcji.
Jestem wiernym słuchaczem pana audycji od lat siedmiu. Raczej pana predylekcja kieruje się do nagrań rozrywkowych Stefana Witasa, tang, foxtrotów, walców, a przecież Stefan Witas był nie tylko piosenkarzem, był pieśniarzem i był również śpiewakiem.
Tak, oczywiście, no ale niestety tych płyt jest dużo mniej jak tych tanecznych.
Ponieważ nie słyszałem tych rzeczy u pana w audycji, chciałbym zaprezentować je panu teraz. Pierwsza płyta to nagranie firmy Columbia.
Ta moja ulubiona Kolumbia właśnie z Płockiej.
Jak najbardziej. Pieśń na ust koralu Marczewskiego ze słowami Różyckiego. Etykieta tutaj wskazuje nam i mówi, że Stefan Witas był laureatem konkursu Młodego Śpiewaka i że nagrał tę pieśń z Towarzyszeniem Orkiestry Columbia pod dyrekcją Henryka Golda.
Kiedy złociste zadrżą łany i róż rozmodlą się kielichy, srebrnym półśnieniem omotany, na twojej piersi usnę cichy. Zapomnę znowu o tym żalu, ten żal mi w życiu szczęście płoszy, na twych wilgotnych ust Wyśnię czarowny sen rozkoszy na twych wilgotnych ust koralu czarowny wyśnię sen. W objęciach ciszy świat omdlewa, w srebrzystych rosach stoją kwiaty. Księżyc ozłocił senne drzewa, na ziemię spłynął sen skrzydlaty. Zapomnę znowu o tym żalu, ten żal mi szczęście w życiu płoszy, na twych wilgotnych ust koralu wyśnię czarowny sen rozkoszy, na twych wilgotnych ust koralu czarowny wyśnię sen.
Wysłuchaliśmy tej pieśni i panie Janku, co pan sądzi o interpretacji?
No, bardzo mi się podobała.
Ja troszeczkę wyczuwam tremę młodego śpiewaka przed, przed mikrofonem.
No tak, to był jeszcze bardzo młody Stefan Witas.
O ile mi wiadomo, to Stefan Witas zaczął nagrywać w wytwórni Columbia. To był znakomity start, dlatego że my wiemy, że Columbia była najlepszą wytwórnią pod względem technicznym, jak i artystycznym. Następną płytą to byłaby pieśń bardzo znana, taka, rzekłbym, fendiesieklowa, bo już na początku dwudziestego wieku bardzo popularna, śpiewana przez wielu śpiewaków, to Serenada Toselliego ze słowami polskimi Stacha.
Tak, to nagranie mam, jest również w Płytotece Polskiego Radia, ale bardzo je lubię i chętnie posłuchamy.
O, gdybym cię nim skroń mi zbielała, może byś mi dała to szczęście, bo bym po nie sięgnąć śmiał. Może umiałbym prócz słów ciepłych paru jakąś iskrę żaru rozniecić w obojętnem sercu sem. Daruj mi zuchwałość mą, bo niż ja szczęśliwsi są to ci, którym bardziej los uśmiechnął się niż mnie. Tak to oni są, co szczęście wzięli mi i serce Twe widziane we snach, skąpane w młodzieńczych łzach. Tak mi po nim żal, a przed nim strach, bo skroń mi zbielała, to tyś wyśmiała wszystko, o czem śnię. I mnie, i mnie.
Czy pan mógłby mi powiedzieć, jak to się stało, że ten artysta zaczął od repertuaru poważniejszego, takiego koncertowego, a z biegiem lat, jeśli tak można powiedzieć, raczej mm, przeszedł jakby na śpiewanie przebojów piosenek w rytmach tanecznych?
W tych kilku latach przed wojną, kiedy nagrywał płyty, miał również przesłuchanie w operze warszawskiej i bardzo się podobał dyrekcji, ale to tak jak i teraz chyba to jest ten powód, że konkurencja i tak dalej. No i wybuchła wojna, A w czasie wojny Stefan Witas miał najlepszą kondycję głosową.
Płyty te, których my tutaj słuchamy, świadczą o znakomitej kondycji głosowej. Być może jeszcze czynnik, że tak powiem, komercjalny czy też komercyjny przesądził o tym, że najlepiej sprzedawały się płyty z repertuarem rozrywkowym, ale talent Stefana Witasa ewidentnie rozwijał się, co możemy prześledzić właśnie słuchając tych płyt.
O to, to właśnie, tak.
Następną byłaby Hiszpanka, taki jest tytuł, La Spagnola. Tutaj w nawiasie jest dodane, że to jest bolero. Ja bym się troszeczkę sprzeczał, to chyba jest jakiś walc hiszpański, a nie bolero.
Tak.
A słowa napisał sam Wincenty Rapacki syn. Śpiewa Stefan Witas z Towarzyszeniem Kwintetu Kolumbia.
Tyś jest miłości królową i gwiazdą cię wszyscy zwą. Wiedziesz w krainę tęczową, gdzie serca radością drżą. Tyś jest miłości królową i gwiazdą cię wszyscy zwą. Wiedziesz w krainę tęczową, gdzie serca radością drżą. Och, słodko, słodko, tonąć w miłosnej mgle, gdy Hiszpanka pokocha cię, życie płynie jak w cudnym śnie. Słodko, słodko, tonąć w miłosnej mgle, gdy Hiszpanka pokocha cię, życie płynie jak w cudnym śnie. Lecz musi strzec się kochanek zdradliwych myśli złych. Straszne są serca Hiszpanek, gdy zemsta zamieszka w nich. Lecz musi strzec się kochanek zdradliwych myśli złych. Straszne są serca Hiszpanek, gdy zemsta zamieszka w nich.
Och, słodko, słodko, tonąć w miłosnej mgle, gdy Hiszpanka pokocha cię, życie płynie jak w cudnym śnie. Słodko, słodko, tonąć w miłosnej mgle, gdy Hiszpanka pokocha cię, życie płynie jak w cudnym śnie.
No i tak minęły hiszpańskie rytmy. Ja chciałem panu, panie Janku, powiedzieć, że mm, nie lubiałem Stefana Witasa. Jako kolekcjoner starych płyt muszę się panu dzisiaj do tego przyznać. A od jak dawna zbieram płyty, to pan wie. Jak przybywały do mnie na przykład Janusz Popławski, natychmiast ogromna radość i słuchanie. Stefan Witas, płyty odkładałem. Wiele lat minęło, aż przyszedł taki czas, kiedy już miałem tak dużo płyt, że miałem możliwość porównywania pewnych interpretacji. I stwierdziłem, że na przykład e, takie piosenki jak Graj piękny cyganie, czy Niebieskie róże, czy Barkarola miłości, czy w końcu e, Tak smutno mi bez ciebie, które tak lubimy, to w żadnym innym wykonaniu nie brzmią tak dźwięcznie, tak promiennie, tak powiedziałbym muzycznie. Wydaje się, że Stefan Witas jakby doskonale odgadywał zamysł kompozytora i dzięki jego interpretacji i jego głosowi te piosenki stawały się jakby szczególnie chwytliwe. Mogę powiedzieć na zasadzie porównywania z innymi pieśniarzami, z innymi nagraniami, które mam. Po przesłuchaniach i po latach stwierdzam, że jest to no, talent wysokiej klasy.
Zgadzam się z panem.
Posłuchajmy piosenki z filmu um, Przygoda na Lido. Jest to płyta już Odeonu w roczniku kina przedwojennego. Taka notatka była. Prawdziwym też mistrzem belkanta okazał się Nowita w piosence Adieu. Piosenka ta stanowi wyjątkowy popis dla głosu tego śpiewaka.
Tu muszę przypomnieć tylko słuchaczom, że Stefan Witas śpiewał też pod pseudonimem Stefan Nowita albo Stefan Witas Nowita.
Tak jest i właśnie tutaj jest ten pseudonim. I jeszcze małe zdanie. Jego głos nabiera ostatnio coraz szlachetniejszych barw. Tak pisano w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Posłuchajmy tej pięknej piosenki Adieu.
Już losu fala stąd mnie oddala, porzucam kraj ten znów. Zatęsknisz, napisz kilka słów. Choć ranię duszę, odjechać muszę, nadchodzą smutne dni. Bo w twej miłości moc uwierzyć trudno mi. Adieu, czyż o tym raju mogę śnić? Zbyt piękny by mógł prawdą być, zostanie tylko snem. Adieu, piosenki mojej dziwny czar, w twej duszy może zmienił żar, lecz minie to ja wiem. Tyś gwiazdą wśród wielkich dam, czem jestem ja niczem. Choć ogień w twem sercu mam i kocham, kocham cię. Adieu, czyż o tym raju mogę śnić? Zbyt piękny by mógł prawdą być, zostanie zawsze snem. Zostanie zawsze snem.
Dobrze, że pan przypomniał to nagranie, które bardzo mi się podoba.
Prawda, że piękne było? Ja osobiście bardzo lubię.
Ale tutaj coś ciekawego, romans cygański.
To jest następna płyta już też Odeonu. Przypuszczam, że rok też tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, na to by wskazywał numer matrycy, Stefan Nowita.
Tak.
Pseudonim Stefana Witasa dla Odeonu, tego wcześniejszego. To są Astry jesienne, ale ja bym chciał, żebyśmy posłuchali romansu z drugiej strony pod tytułem Już zapomniane dni kochania. Chcę panu powiedzieć, że już jako bardzo małe dziecko słuchałem tego romansu, śpiewała go y, moja babka i moja mama. Taka była historia mojej rodziny, że y, wiele, wiele lat temu, był to okres tuż przed pierwszą wojną światową i kilka lat po, Dziadkowie moi spędzili sporo lat na terenach Rosji, na Krymie. Właśnie pamiętam, że moja babka śpiewała romanse po rosyjsku, również moja mama znała je. I najczęściej śpiewanym, nuconym w domu romansem był właśnie ten, tylko w oryginalnej wersji. Pamiętam do dzisiaj słowa: zabyty nieżny je labzania, usnula straść, praszla lubow.
A to jest polskie tłumaczenie.
A to jest polskie, już zapomniane dni kochania, śpiewa Stefan Witas. Mówię panu, że tym nagraniem chyba Stefan Witas przekonał mnie do swojego talentu, do swojej umiejętności interpretacyjnej, wokalnej. Bardzo pięknie śpiewa, sugestywnie.
No, tego nagrania nie znam.
Bardzo proszę posłuchać.
To posłuchajmy.
Już zapomniane dni kochania, miłości czaru przeszedł czas. Pieszczoty dawnej spotkania nie budzą szału więcej w nas. Niewiara w serce się zakradła, radości mej już zamarł śmiech. Nadzieja szczęścia już przepadła, bez wiary kochać wszak to grzech. Tak wicher w czas późnej jesieni uwiędłe liście strząsa z drzew i rozlatują się w przestrzeni, bo zawieruchy powiał wiek.
I lecą przeznaczeniem gnane, a wicher pędzi ich wśród burz. Jednego drzewa oderwane razem nie będą nigdy już.
No jak, panie Janku, można było się rozmarzyć cokolwiek.
No piękny, piękny romans.
Aha. I ostatnia już płyta, yy, dlatego że tak, początek roku trzydziestego dziewiątego, chyba najgorszy okres Syreny pod względem technicznym nagrania, nawet jak były nowe, to one już szumiały, a ta płyta jest troszeczkę zużyta, ale płyta jest o tyle ciekawa, że jest to, tak przesłuchujemy dzisiaj nagrania bardziej klasyczne, koncertowe, jest to motyw z opery Poławiacze Pereł Bizeta, ale deszczowa piosenka, ale w transkrypcji takiej już można powiedzieć rozrywkowo-tanecznej, bo jest to tango.
No to niestety już Syrena Elektro. Tak. Tak, to jest znana deszczowa piosenka. Tak, z, z tekstem Jurandota. Tak, znam to w innych wykonaniach.
Tak. Gra orkiestra Iwo Wesbiego, a refren śpiewa, no niestety trochę chrypiąco, ale to jest wina płyty, nie pana Stefana Witasa, śpiewa nasz dzisiejszy wybrany artysta.
Z,
To deszcz za oknem mży, na taflach szyb deszczowe łzy, a wiatr za oknem gra żałosną pieśń smutnego dnia. Spadł liść, pożółkły liść, pożegnaj mnie, już trzeba iść, już trzeba iść, już na mnie czas. Dziwne, że dziś żegnam cię ostatni
W dzisiejszej audycji Lubię Szum Starej Płyty słuchaliśmy nagrań Stefana Witasa z płyt pana Jerzego Płaczkiewicza. Dziękuję bardzo w imieniu słuchaczy za udostępnienie zbiorów do naszej audycji.
I ja panu dziękuję za wizytę.
Do usłyszenia za tydzień o zwykłej porze.
Lubią Państwo szum starej płyty? No jeśli tak, to autor Jan Zagozda już zaprosił, a ja w jego imieniu y, to zaproszenie popieram za tydzień, mniej więcej o tej porze. Było sentymentalnie, sentymentalnie będzie i teraz. Lidia Nowicka i jej gość.